To jest książka, która może zainteresować zarówno mieszkańców tej gminy, miłośników historii lokalnej, historii regionu, Małopolski i dziejów każdej epoki właściwie, ponieważ tam ogniskują się wszystkie wydarzenia znane nam z podręczników, z historii Polski. Opracowanie historii wsi dzisiejszej gminy Laskowa powstało z inicjatywy tamtejszych władz gminy. Do tego opracowania zostali zaangażowani historycy przede wszystkim, ale też pani etnolog, geograf i historyk sztuki. Opracowanie dziejów tychże wsi jest oparte o bardzo solidną kwerendę źródłową, ponieważ źródła do dziejów tychże miejscowości są rozproszone od Lwowa przez Wiedeń aż po dzisiejszy Izrael. Opracowaniem najdawniejszych dziejów tych wsi zajął się pan doktor świętej pamięci już Jacek Laberszek, pracownik Słownika Historyczno-Geograficznego Województwa Krakowskiego w Instytucie Historii Polskiej Akademii Nauk, jeden z najwybitniejszych specjalistów od dziejów osadnictwa średniowiecznego. Opracowanie epoki nowożytnej przypadło mnie w udziale, to znaczy od połowy XVI wieku do pierwszego rozbioru. Natomiast okres rozbiorów niewoli narodowej opracował pan profesor Konrad Meus z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej, który jest specjalistą w dziejach Galicji, ale także zajmuje się bardzo solidnie jako jeden z nielicznych historią lokalną, historią regionalną. Drugą wojnę światową opracował historyk, który działa w tamtych okolicach, mianowicie pan Przemysław Bukowiec, a okres powojenny skończyliśmy na 1989 roku, pan profesor Krzysztof Kloc, także z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej. Historią sztuki zajął się pan profesor Bogusław Krasnowolski, a etnologią, dziejami dnia codziennego, życiem codziennym pani doktor Katarzyna Ceklarz z Szkoły Wyższej w Nowym Targu. Natomiast środowisko przyrodnicze opracował pan profesor Józef Żychowski, także z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej. To jest książka, która może zainteresować zarówno mieszkańców tej gminy, miłośników historii lokalnej, historii regionu, Małopolski i Dziejów każdej epoki właściwie, ponieważ tam ogniskują się wszystkie wydarzenia znane nam z podręczników, z historii Polski. Tam, proszę Państwa, większość tych wsi należała do klasztoru Klarysek w Starym Sączu, który był właścicielem kilkudziesięciu wsi, a 1/5 mniej więcej, czyli wszystkie oprócz Laskowej, to miejscowości z dzisiejszej gminy Laskowa. Te osady mają znakomitą dokumentację, ponieważ zakonnice same nie zarządzały majątkiem, tylko oddawały go w dzierżawę różnym ludziom, na przykład właścicielom Wiśnicza sąsiedniego. I przy okazji tychże dzierżaw, zwykle trwających 3 lata, sporządzano inwentarze. Znamy nazwiska mieszkańców gminy, znamy nawet imiona krów z tamtego okresu przedrozbiorowego. Proszę Państwa, co jest charakterystyczne dla tych osad w okresie przedrozbiorowym? No dwie kwestie. Po pierwsze, to ciekawe, zajmowali się oni oprócz normalnych zajęć rolniczych także uprawą śliw, które suszyli i do dzisiaj ta tradycja tam jest. A druga taka gałąź gospodarki ważna to dostarczanie budulca do kopalni soli w Bochni. Znane są liczne przykłady tego. Zachowała się księga sądowa obejmująca dwieście kilkadziesiąt lat tamtych wsi należących do Klarysek starosądeckich, z której widzimy, jak wyglądało życie codzienne, jakie kwestie trafiały przed ten sąd gromadzki, jaka była mentalność tych ludzi. To się stało zresztą przedmiotem studiów historyków zajmujących się właśnie dziejami obyczajów, historią nie tylko kryminalną, ale też i gospodarczą. I dlatego wydaje mi się, że ta monografia może zainteresować każdego, który chociaż trochę pasjonuje się historią i gorąco Państwa zachęcam do jej lektury.